Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy zadania otwarte z matury z czerwca z 2017 roku. I oto pierwsze z tych zadań, zadanie 26, rozwiąż nierówność. To tak, ja bym sobie tutaj powymnażała wszystko i mamy tak. X kwadrat odjąć 1 druga x większe od, teraz tak, 3 i tu zrobię x kwadrat, to z tym, teraz x i dodać 1 trzecia, czyli 1 trzecia x, 1 druga z x, czyli minus 1 druga x i odjąć 1 szósta. To wszystko jest razy 3, czyli mam x kwadrat minus 1 druga x większe. Teraz tak, tu jest 3x kwadrat, tu jest dodać x, bo 3 1 trzecia się skróci, minus 3 drugie x i minus 1 druga w tym miejscu. To ja nie chcę mieć ułamka, czyli mnożę, już nie muszę mieć tego nawiasu, czyli mnożę obustronnie przez 2, bo wszędzie jest, jak jest ułamek, to w nim jest, w mianowniku jest 2. Czyli mam 2x kwadrat. Odjąć x, tu będzie większe 2 razy 3 to jest 6x kwadrat. Dodać 2x, odjąć 3x i będzie odjąć 1, tak? Bo tu się skróciła dwójka, tu się skróciła, więc mamy tak. Wszystko przenoszę na jedną stronę i będzie nierówność kwadratowa. 2x kwadrat odjąć 6x kwadrat to jest minus 4x kwadrat. Teraz tak, tu jest minus x. Z tych dwóch mam minus x, a minus, jak tu będzie minus x, przenoszę na drugą stronę, to będzie plus x, więc x mi się wyzerują. No i w tym momencie jeszcze zostaje mi to w sumie jest po obu stronach, więc mogłabym skreślić. Przeniosę na drugą stronę, to jest plus 1 większe od zera. I tutaj sobie można skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia, a można skorzystać z delty normalnie x1 i x2. Teraz tak, ja zrobię taki myk, 1 odjąć 4x kwadrat większe od zera. I to może być też tak. Dobrze, może być tak, zróbmy to tak, w taki sposób. Wzór skróconego mnożenia a minus b, a plus b, tak? To jest a kwadrat minus b kwadrat. Z tego będę korzystała, czyli tak, to jest moje a, to jest moje b. Więc mam 1 minus 2x, bo muszę to spierwiastkować, bo tu są one do kwadratu, i 1 dodać 2x większe od zera.
Teraz tak, tutaj trzeba uważać przy tym sposobie. Miejsca, w których to się zeruje, to tutaj się zeruje w jednej drugiej, a tu się zeruje w minus jednej drugiej, czyli mam minus 1 druga i 1 druga. I teraz tu jest ważny moment, bo tu musicie narysować albo uśmiechniętą, albo smutną. Ale gdzie patrzycie? No patrzymy tu w to miejsce. To, co stoi przy naszym x kwadrat, to jest nasz współczynnik a, który nam decyduje, czy funkcja jest uśmiechnięta, czy smutna. Ona jest na minusie, czyli jest smutna. My mamy mieć większe od zera, a więc x należy do zbioru od minus 1 druga do 1 druga. Tyle. Mówię, można normalnie liczyć deltą x1, x2, też będzie prawidłowo. Zadanie z trygonometrii. Kąt alfa jest ostry i spełniona jest równość. Teraz oblicz wartość. Zobaczcie, tu jest podniesione do kwadratu, więc ja to też sobie podniosę do kwadratu. Już Wam pokazuję dlaczego. Najpierw może to, co jest podniesione do kwadratu, to co szukam, to mam sinus alfa odjąć cosinus alfa do kwadratu. To jest tak, sinus kwadrat alfa odjąć 2 razy a i b, czyli razy sinus alfa cosinus alfa i dodać cosinus kwadrat alfa. Widzicie, że to jest jedynka trygonometryczna, to jest 1, czyli ja to co szukam, to tak naprawdę to jest 1 odjąć 2 sinus alfa cosinus alfa, czyli tak naprawdę muszę znaleźć to. Jak to znajdę, to sobie podstawię i będę miała. Tu sobie zostawię równa się, żebym mogła tutaj to wykonać. To jak podniosę do kwadratu wygląda bardzo podobnie. Mam sinus alfa dodać cosinus alfa, tylko tu mam równanie pierwiastek z 7 przez 2, więc obustronnie do kwadratu to jest sinus alfa plus cosinus alfa do kwadratu równa się pierwiastek z 7 do kwadratu to 7, 2 do kwadratu to 4. Teraz to znowu rozpiszę ze wzoru skróconego mnożenia. To jest sinus kwadrat alfa dodać i teraz będzie 2 razy a i razy b dodać cosinus kwadrat alfa równa się 7 czwartych. To jest 1 razem, czyli jak z tego mam jedynkę, to przenoszę na drugą stronę, a więc mam 2 sinus alfa cosinus alfa, to jest 7 czwartych odjąć 1, a więc moje 2 sinus alfa cosinus alfa to są 3 czwarte. I to jest to, co ja szukam, tak? To jest to. Więc mam 1 odjąć i to jest całe 2 razem z tym, to całość, tak? 1 odjąć 3 czwarte, a więc mój wynik to 1 czwarta. I to tyle w tym zadaniu. Trzeba to zauważyć. Wzory skróconego mnożenia w taki oto sposób często są wykorzystywane na maturze.
Następne zadanie, zadanie 28. Dwusieczna kąta ostrego ABC przecina prostą AC trójkąta prostokątnego w punkcie D. Udowodnij, że jeżeli AD jest równe BD, czyli T już zaznaczyłam, to CD, czyli tutaj dałam x, ma być połową z tego, czyli tu mamy 2x. Ok, i musimy to wykazać, że jak tu jest x, to tu jest 2x. Jak tu mam alfa, alfa, tak, bo to jest dwusieczna, czyli dzieli kąt, tu jest kąt 2 alfa. Teraz tak, ten kąt, bo tu mamy trójkąt. Ten tutaj kąt razem, znaczy się tu, ten kąt, o, co ja chcę pokazać, to jest 180 stopni minus 2 alfa. Teraz tak, popatrzmy jeszcze na trójkąt ABC. W trójkącie ABC są takie kąty alfa, 2 alfa i 90 stopni. Te trzy kąty razem dają nam 180 stopni, więc te kąty razem muszą nam dać 90 stopni. A więc mam 3 alfa to 90, dzielę na 3, a więc alfa to jest 30 stopni. Czyli tu mam trójkąt 30 stopni. Tu mam 30 i 30, nie trójkąt, tylko kąt, więc tu mam kąt 60 stopni. Teraz, jak tu jest 60, tu jest 30 stopni, tu jest 90, czyli tu też jest 60 stopni. A z zależności, jeżeli mamy trójkąt ekierkowy, 30, 60 i 90 stopni, wiemy, że jak tu jest x, to to jest 2x. I to właśnie udowodniliśmy, czyli piszecie ładnie, rozpisujecie te kąty tutaj. Najpierw trzeba podzielić na 3, wyszło 30, rozpisujemy wartość kątów, potem szukamy tego kąta, w sumie to było nam niepotrzebne, chociaż już to wpisałam. I potem piszemy ładnie, że wynika to z trójkątów ekierkowych, dokładnie z tego trójkąta, że ten odcinek jest połową tego odcinka. To tyle w tym zadaniu. I następne zadanie, zadanie 29, wykaż, że prawdziwa jest nierówność. No to tak, przypiszmy sobie, ja wpiszę może już 3 drugie do potęgi setnej jest mniejsze od 6 do 25. Obie są dodatnie, więc ja obustronnie wypotęguję do 1 25, żeby się pozbyć potęgi stąd. Tu miało być setne. 3 setne i tu będzie, skoro jest, tu będzie 100 przez 25, będzie mniejsze od 6 ma być, tak? A 6 to jest 25 25. Tak to się robi z tymi potęgami. Jak tu podnoszę do potęgi 1 25. O, i tu miało być 3 drugie. Czyli mam tak, 3 drugie do potęgi i tutaj 100 na 25 to 4 jest mniejsze od 6. 3 do potęgi czwartej to jest 81. 2 do potęgi czwartej to jest 4 razy 4, 2 razy 2, 4 razy 4, 8, 16, mniejsze od 6. No i teraz tak, 81 podzielić na 16. To już będzie w całościach, to tak, 16 razy 4 to 64 razy 5 razy 5 tu jest 0, 3 dalej, czyli 80, a więc to jest 5 całych i 1 szesnasta, więc mamy 5 całych i 1 szesnasta jest mniejsze od 6. No i to jest koniec tego zadania. Tutaj można wpisać, co należało dowieść. Taki prosty ruch, 2 punkty. Myślę, że nie jest trudne. Pamiętajcie, że tak możecie sobie zrobić. Kolejne zadanie. Suma 30 początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego określona takim wzorem jest równa 30, czyli S30 to 30. Oprócz tego mamy A30 to 30 i mamy znaleźć R. No to tak, mamy znaleźć różnicę. To A30 możemy rozpisać, że to jest A1 dodać 29R, no i to jest 30. Na razie tak to zostawię. <clears throat> Teraz S30 ze wzoru to jest tak, 2A1 dodać R minus 1, N minus 1, czyli 30 minus 1, a więc 29R przez 2 razy 30. To tu sobie skrócę i to też jest równe 30. Może na razie nie będę skracać, tylko będę miała 30 równa się 2a1 dodać 29r na 2 razy 30. O, popatrzcie, tutaj po obu stronach jest 30, więc już podzielę na 30, a więc wychodzi mi 1 równa się 2a1 dodać 29r, no i tu jeszcze przez 2, to tą jedynkę tak troszkę zwiększymy. Pomnożę obustronnie razy 2, ja tak naprawdę szukam cały czas r-a. Spróbujemy stąd wyznaczyć A1 i będziemy tutaj podstawiać, ale dobra, pracujemy dalej. 2 to jest 2a1 dodać 29r. No to tak, jak stąd wyznaczę sobie A1, to to jest 30 minus 29r. I to A1 sobie podstawię tu w to miejsce. Czyli mam 2, to się równa 2 i tutaj mam tak, A1 to jest 30, odjąć 29r i dodać 29r. Więc 2 to jest, tu jest 60, odjąć 58r i dodać 29r, a więc przenoszę na drugą stronę, to mam 58r R na bez R, 58, bo to przynosiłam, na minusie równa się, tu mam minus 29r. Podzielę sobie na minus 29, a więc moje R to 2. I mieliśmy znaleźć różnicę. Tyle w tym zadaniu. Zadanie automatyczne, podstawianie do wzorów. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.